Hejka. Ogólnie to będę dzisiaj robić padok i takie różne rzeczy, więc no. Więc będę teraz przygotowywać konie na padok i będę robić ten padok i no. W ogóle jestem z Kachety Gunshot i będziemy razem to robić. Ona też teraz właśnie nagrywa i no. Dobra, tu stoją dziewczynki Firefly i Mandarynka. Tu jest Rocky i Sztormik. No trochę oddzielnie ich dałam, bo jednak tu są klacza w końcu, a to są ogiery. Tak, więc no. Jeszcze mam wafelka, ale on jest na dole. I wezmę sobie takie wodze. Dwie pary, bo będę dzisiaj jeździć i może na mandarynce i na Firefly będę jeździć. Więc no. Rocky teraz właśnie poszedł y, sobie takim jakby y, no, Kachetę Gunshot właśnie poszła y, smarywać jakby takie coś wafelkowi w grzyba i no, widzimy się, jak już będzie na dworzu. Tu mam taki, mamy taki sznurek i właśnie tu będą ogierki. Więc to jest taki właśnie padok. Tu też będą nawet tak oparte, więc dobra. Tu mamy padok dla, kra-, dla, dla Jezu, klaczy i wałachów. I tak on się prezentuje, jest on nawet duży. I no. Teraz idziemy po nasze koniki. Oni są razem, bo to są najlepsi koledzy, więc no. Jest już ogólnie trochę ciemno, ale jakoś damy radę. Idę sobie teraz z mandarynką na właśnie padok na ten, na klaczy. W ogóle okazało się, że nie mamy żadnych wałachów, więc też fajnie. Więc widzimy się, jak już ją dam. Tu jest mandarynka. No, ten padok trochę źle zrobiony, ale trudno i tak przeżyłyśmy. Dobra, teraz już musiałam włączyć flasha, bo już było za ciemno. No, tu sobie stoją. I w ogóle dzisiaj też chciałam powiedzieć, że będzie trening, będę sobie robić z moimi wszystkimi właśnie, znaczy nie ze wszystkimi, dobra, z Firefly sobie zrobię i będzie git. Będę robić pewnie jeszcze z mandarynką trening, ale to trochę później. Tu sobie stoją Claudiśka, Shadow i Firefly, bo właśnie chcę, żeby się zaprzyjaźniły i w ogóle udajemy, że to prawdziwe konie. Tu jest jeszcze mandarynka, taka sama, bo jednak ona nie bardzo, za bardzo się nie lubi z Firefly, a nie chciałam ich dać koło siebie, więc no. Tu mamy taki parkour już ułożony i takie do jeżdżeniowe parkour, ale no.
Ale sobie też będę właśnie tutaj jeździć, bo będę robić lonżowanie. Więc tak pusto. Mamy tutaj lampeczkę specjalnie i no. W ogóle tam mamy basen do y, pławienia, ale dzisiaj nie było pławienia, bo nie miałyśmy czasu z K H T Gunshot, więc no. Biorę takie pałągi, bo będziemy sobie też potem skakać pewnie. I no. Jezu, tu się latają. Dobra. I będziemy sobie tutaj właśnie z tych rzeczy, tu sobie ustawimy jedną przeszkodę albo dwie. No, no chyba jedną. I będziemy skakać i potem robić to. No tak naprzemiennie. Idziemy się już przebrać. Już jestem przebrana i będziemy już iść na dół razem z K H T Gunshot, bo już, już trochę minęło w sumie. I będę brać Firefly na trening, a potem mandarynkę. W ogóle mamy takie piękne widoki. W ogóle się zrobiło bardzo cicho teraz. Nie wieje żaden wiatr, nic nie ma. Jest cichutko, ale to fajnie, bo przynajmniej teraz będzie nas lepiej słychać. I no, ja sobie idę już po Firefly. Dobra, sobie
Na festa do fim de semana.
Teraz idziemy sobie na kostkę, czyli na parking. Tu sobie ogólnie stoi Firefly, mam trochę zamazane. O, dobra. No, tu sobie ona stoi. Tu mamy przeszkodę. Na razie przez nią nie mogę skakać, bo nie ma takiego czegoś tutaj, żeby zaczepić. I no. Mamy te dwa badyle, bo będę robić sobie krzyżaka. I tak w ogóle wygląda. Będzie też ujeżdżenie tutaj robione. I my w ogóle też będziemy robić ujeżdżenie, więc no. Tu przyszedł taki kotek. Nazwałyśmy go ja razem z K H T Gunshot Bobby. Pokaż się. To jest w ogóle dziewczynka. To jest w ogóle dużo kotów. Tam jest jeszcze jeden, tylko o, widać jego świecące oczy. Kajtuś. Tam jest. No a tu mamy Bobiego. No, tak, tak wygląda. Sobie biegnie.
Na festa do fim de semana, na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Passo bem solto. Na festa do fim de semana. Na festa do fim de semana. Só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Passo bem solto. Passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Vai me parar, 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 vai me parar.
Na festa do fim de semana. Na festa do fim de semana. Só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Passo bem solto. Passo bem solto. Na festa do fim de semana. Na festa do fim de semana. Só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Passo bem solto. Passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Vai me parar, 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 vai me parar.
Em quatro paredes, quatro, em quatro paredes, em quatro paredes, quatro, em quatro, quatro.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Passo bem solto. Passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Vai me parar, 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 vai me parar.